Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Łukasz Starzec. Pracowałem w firmie Huawei przez dziewięć lat. Jestem jednym z najdłużej pracujących pracowników w Huawei w Polsce. Obecnie zajmuję się również dystrybucją tych produktów. Chciałem opowiedzieć o bardzo ciekawym wdrożeniu, które na samym początku pracy Huawei w Polsce miało miejsce na Podkarpaciu. Jest to wdrożenie w firmie O S T Tyczyn, gdzie blisko osiem dziewięć lat temu został zainstalowany jeden z najnowocześniejszych systemów transmisji optycznej światłowodowej. Sieć O S T Tyczyn dostarcza sygnał światłowodowy, internet, telewizję, telefon do użytkowników domowych. Obecnie liczy kilkanaście tysięcy abonentów, cały czas rośnie, właśnie w oparciu o sprzęt Huawei. Inwestycja w tym czasie z takim partnerem mało znanym wówczas jak Huawei w Polsce była bardzo odważną decyzją, która, no, wydaje mi się, mocno zaprocentowała. W obecnym czasie okazuje się, że Huawei jest jednym z największych, o ile już nie największym, producentem sprzętu telekomunikacyjnego na świecie. Pobija takie firmy jak Ericsson, Nokia, Alcatel-Lucent, praktycznie na każdym polu, w każdym rozwiązaniu. Sprzęt zastosowany w O S T Tyczyn jest w dalszym ciągu bardzo łatwo skalowalny, można go rozbudowywać praktycznie w nieskończoność i daje ludziom dostęp do internetu o nieograniczonych przepustowościach. Na światłowodach jesteśmy w stanie transmitować gigabity, a może nawet dziesiątki lub setki gigabitów na sekundę. Ta sieć jest rozbudowywalna na kilkadziesiąt lat do przodu. Naprawdę fantastyczna realizacja.